Czy wiecie, co łączy niedźwiedzia z chomikiem europejskim? Choć te gatunki różnią się rozmiarem, oba zapadają w sen zimowy. Chomiki europejskie przez pół roku, od września do kwietnia, hibernują. Zamiast w gawrze, zimę spędzają w podziemnej norze i zapadają w sen zimowy, z którego wybudzają się co kilka dni, aby zaspokoić głód. Jednak przetrwanie zimy dla chomików jest nie lada wyzwaniem. W ramach projektu sfinansowaliśmy powstanie zimowiska dla chomików na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie i prowadzimy odłowy interwencyjne. A w przyszłym roku, po przezimowaniu, będziemy wsiedlać odłowione i przezimowane chomiki w miejsca, gdzie potencjalnie będą żyć, nie wchodząc w konflikty, na przykład z rolnikami czy działkowcami. Jeśli chcecie nam pomóc w takich działaniach, możecie adoptować symbolicznie ten gatunek. A po więcej ciekawostek o chomiku europejskim zajrzyjcie do naszego najnowszego artykułu.